Czy chcecie, aby osoba, którą nagrywacie, była zawsze ostra? Poznajcie funkcję ProFocus w nowym Xiaomi 12T Pro. Czym jest ProFocus? Już Wam wyjaśniam. Za pomocą sztucznej inteligencji smartfon śledzi wybraną przez nas osobę i ustawia na niej cały czas punkt ostrości. Nawet jeśli osoba zniknie nam z kadru i za chwilę znowu się na nim pokaże. Jest z nami Stasiek, który pomoże nam przetestować tę opcję. A oto efekt naszego krótkiego nagrania. Pokażę Wam, jak włączyć tę funkcję. Wchodzimy w aparat, do trybu wideo, następnie przechodzimy w ustawienia i włączamy tryb wyostrzenie ruchu. Teraz nasza osoba powinna ukazać się w białej ramce, którą właśnie widzicie, i mamy pewność, że punkt ostrości jest właśnie w tym miejscu.